dwudziestego czwartego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzy odbył się finał pierwszego szkolnego konkursu wiedzy uczniów klas czwartych, piątych i szóstych. Konkurs ten jest jednym z zadań programu wspierania uzdolnień, który realizowany jest w tym roku szkolnym jako priorytet Kuratorium Oświaty w Krakowie. Program ten i pomysł konkursu jest autorstwa nauczycielki matematyki w Szkole Podstawowej numer trzy Reginy Boni, która nie kryła zadowolenia z przebiegu imprezy.
Jestem zadowolona, <laughs> można powiedzieć, chociaż chwalę się w tym momencie, ale y, przebiegło to zgodnie z moimi planami. Zmieściliśmy się w czasie. Uczniowie nie byli specjalnie zestresowani. Widziałam, że y, są w miarę rozluźnieni, albo starałam się ich rozluźnić. No i przede wszystkim wykazali się wiedzą, a o to chodziło w tym wszystkim. Wykazali się wiedzą y, przed całą społecznością w końcu naszej szkoły. Konkurs był troszeczkę wzorowany na y, telewizyjnym konkursie, nazywa się to Eureko, ja to wiem. Polsat transmituje taki konkurs. Tak jak mówię, zaczerpnęłam trochę pomysłów, ale zmieniłam dość sporo, no bo w czasie byśmy się nie zmieścili, już nie mówiąc o, o pewnych, no i pytania oczywiście były nasze. Także formuła konkursu troszkę podobna do polsatowskiej właśnie formuły tego konkursu.
W eliminacjach przeprowadzonych wśród wszystkich uczniów szkoły uczestnicy musieli odpowiedzieć na trzydzieści pytań z różnych dziedzin wiedzy – matematyki, przyrody, historii, a także sztuki, sportu i języków obcych. Autorami wszystkich pytań byli nauczyciele uczący w szkole. W drodze eliminacji wyłonionych zostało dwunastu finalistów, którzy musieli odpowiedzieć, jaki jest najwyższy głos żeński, czy wcześniej był gotyk czy renesans i jaki słynny skansen znajduje się na terenie ziemi chrzanowskiej. Z wiedzy lokalnej było też pytanie, jak nazywa się obecny burmistrz Chrzanowa. Finał składał się z trzech rund. W trzeciej rundzie znalazło się trzech uczniów: Michalina Mróz z klasy czwartej i Jan Ciemięga oraz Patryk Myrlak z klasy szóstej. Uczniowie odpowiadali w ostatniej rundzie na pięć pytań z wybranej przez siebie dziedziny. Michalina wybrała język polski i miała między innymi podać tytuły trzech książek z serii o Mikołajku.
Mikołajek i inne chłopaki, wakacje Mikołajka, nowe przygody Mikołajka.
Patryk zmierzył się z wiedzą na temat piłki nożnej.
W jakim klubie broni polski bramkarz Artur Boruc?
Celticu Glasgow.
W Celticu Glasgow, tak, jest to dobra odpowiedź, brawo.
Jan okazał się bezkonkurencyjny w dziedzinie słynnych odkryć geograficznych. W rezultacie Jan Ciemięga został zwycięzcą i otrzymał z rąk dyrektora szkoły nagrodę i dyplom z tytułem Młody Einstein dwa tysiące osiem.
Gratulacje i nagrodę dla najmłodszej finalistki otrzymała z rąk chrzanowskiego radnego Mirosława Sygnata Michalina Mróz. Równolegle w klasach jeden trzy przeprowadzony został podobny konkurs pod hasłem Omnibus Wiem Wszystko, mający na celu wyłonienie wszechstronnie uzdolnionych młodszych uczniów szkoły. Zwycięzcą okazała się uczennica klasy trzeciej Małgorzata Komarow. Być może w przyszłości walczyć będzie o tytuł Młodego Einsteina.
Spróbuję w przyszłym roku opracować właśnie formułę tego konkursu. Jakby to wyglądało, gdybyśmy mogli właśnie rozszerzyć ten konkurs na cały powiat, może gminę. Także mamy taki zamiar.